Uwaga! Niniejszy film zawiera bardzo dużo niewygodnych faktów. Przed jego obejrzeniem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż niewłaściwe dozowanie prawdy może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu. Cześć, nazywam się Oskar Kwasiński. Jestem prawnikiem, obecnie w trakcie doktoratu, a od pewnego czasu również studentem socjologii. Lata obserwacji prawa i mojego prawniczego środowiska przywiodły mnie do kilku zasadniczych wniosków. Po pierwsze, to co prawnicy często uważają za prawdziwe lub słuszne dla naszego systemu prawnego, nie zawsze faktycznie jest prawdziwe lub słuszne. Po drugie, to co miałoby być prawdziwe lub słuszne, dużo częściej zależy od światopoglądów niektórych wpływowych osób niż od danych empirycznych, a więc tego, jak jest lub jak powinno być naprawdę. I wreszcie po trzecie, ludzie, od których zależy stanowienie, stosowanie czy nauczanie prawa, często nie zdają sobie sprawy z tych dwóch pierwszych punktów. Jeżeli więc chcesz obejrzeć kolejną analizę prawną gaszenia świec chanukowych przez Grzegorza Brauna czy ocenę konfliktu Krzysztofa Stanowskiego z Natalią Janoszek, możesz obejrzeć setki innych kanałów. Tutaj bowiem wchodzimy w prawnicze uniwersum dużo, dużo głębiej i dużo, dużo bardziej krytycznie. Odkryjesz ze mną na przykład, dlaczego Polska, mimo szumnych i dumnych deklaracji ideowych i partyjnych, z legalnej perspektywy nie jest i w zasadzie nigdy nie była demokracją liberalną. Wskażę Ci, jakie motywy tak naprawdę stoją za uzasadnieniami wyroków sądowych oraz co historycznie zadecydowało o tym, że prawo wydaje się nam czasami tak oschłe i nieludzkie. Wszystko, o czym tutaj mówię, oparte jest na empirycznych danych naukowych i innych wiarygodnych źródłach, które pozwalają bez baniek ideologicznych przedstawiać fakty. Tematyka kanału oscyluje więc między innymi wokół socjologii i tak zwanej polityki prawa, konstytucjonalizmu, politologii, metodologii i historii nauk prawnych, kryminologii czy etyki. Celem kanału jest podważanie popularnych i dotychczas powszechnie niekwestionowanych narracji na temat naszego systemu prawnego. Jeżeli więc jesteś prawnikiem z nawet wieloletnim stażem albo studentem prawa, wiedza, którą wyniesiesz z moich filmów, pozwoli ci w sposób bardziej świadomy podchodzić do tego, co robisz zawodowo bądź czego uczysz się na co dzień. Jeżeli jednak jesteś osobą, która nie ma z prawem na co dzień nic wspólnego, to wiedza, którą wyniesiesz z moich filmów, pozwoli ci rzetelniej i sceptyczniej poruszać się po systemie, w którym żyjesz.
Aby to jednak wszystko się udało, już dziś zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału, dawania łapek w górę, pisania choćby krótkich komentarzy oraz udostępniania moich materiałów. To wszystko naprawdę bardzo, bardzo pomaga niezależnym twórcom. A wierzę, że jeżeli już tutaj jesteś, to tak samo jak i mnie, Tobie także zależy na informacji podawanej bez ideologicznych, koteryjnych czy partyjnych nakładek poznawczych. Nie obiecuję, że będzie łatwo, bo prawda nie zawsze jest łatwa, ale obiecuję, że będzie ciekawie. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.